Brzozów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Zgromadziliśmy się tutaj jako kandydaci do Sejmiku Województwa Podkarpackiego z panią Gabrielą Bałut, ale również z naszymi kandydatami ziemi brzozowskiej, których wspieramy jako radni Sejmiku. To jest panem Józefem Rzepką, który wielokrotnie, wiele lat pełni funkcje publiczne w mieście Brzozowie, Markiem Owsianym oraz kandydatem ziemi brzozowskiej do Rady Miasta Brzozowa. Chcemy powiedzieć o problemach takich, które są tutaj dla Brzozowa. Brzozów słynie ze szpitala onkologicznego i w moim programie wyborczym jest wsparcie wszystkich procedur onkologicznych. Chcę powiedzieć tak, kto inny obiecał w ostatniej kampanii parlamentarnej pieniądze dla Brzozowa, a kto inny musi je przywieźć. Ja się deklaruję po spotkaniu z panią minister, po spotkaniu z panem wiceministrem Markiem Kosem, z którym rozmawiałem, aby utrzymać pieniądze te zadeklarowane dla Brzozowa. Ponieważ wszystkie dane epidemiologiczne mówią o wzrastającej tendencji zachorowań na raka, nie tylko raka płuc, ale również raka prostaty, do wszystkich schorzeń onkologicznych dotyczących kobiet. A ośrodek onkologiczny w Brzozowie jest ośrodkiem referencyjnym dla naszej części województwa podkarpackiego. Jako lekarz zajmujący się również medycyną społeczną opracowałem program wczesnego wykrywania raka prostaty. On jest dofinansowany częściowo z budżetu Sejmiku Województwa Podkarpackiego. Ale czekamy na oferty od wszystkich miast, tych dużych, aby te programy prozdrowotne, wczesnego wykrywania raka płuca, raka prostaty, u kobiet raka piersi, raka szyjki macicy, były wdrożone przez budżety obywatelskie. W swoim programie mamy również doposażenie w sprzęt. Nowy robot dla chirurgii, urologii, ginekologii w Krośnie, ale również doposażenie szpitala brzozowskiego w akceleratory i w rozwój szeroko rozumianej onkologii poprzez rozbudowę tego szpitala. Mówimy o nowoczesnym samorządzie. Samorządzie tym, który jest samorządem blisko obywatela, aby każdy z nas mógł załatwić wszystkie sprawy swoje.
Te, do których wymagany jest urząd bez wychodzenia z domu. Mówimy o bezpiecznej rodzinie. Mówimy o bezpiecznej rodzinie i dzieci przez rozwój programów Matka Dziecko, ale również przez rozwój programów senioralnych, opieki senioralnej, bo nasze województwo się wyludnia, szczególnie BRZOZÓW, Sanok, Bieszczady. Jest drenaż mózgów. My tu, ci, którzy zostają, musimy wiedzieć, że nasi dziadkowie, pradziadkowie będą zabezpieczeni. W swoim programie mamy rozwój sieci drogowej, rozwój kolejnictwa. Tu mówimy o szybkim połączeniu Bieszczad z Sanokiem, ale również być może z Brzozowem, czy przez Krosno do Rzeszowa. Tu mówimy o rozwoju Bieszczad i Soliny i wykorzystania potencjału Soliny. Tu mówimy o bezpieczeństwie chodników i przy drogach wojewódzkich. Mówimy o skrzyżowaniu w Grabownicy bardzo niebezpiecznym. Mówimy o wszystkich tych elementach życia społecznego, gospodarczego, które zależą od samorządu. Bo przecież teraz, po odblokowaniu środków z Unii Europejskiej, po wdrożeniu nowego programu przez rząd obecny, będziemy mieli wielkie możliwości, będziemy mogli dokonać skoku cywilizacyjnego. Chcę jeszcze jedno powiedzieć naszym widzom, że będąc doradcą wicepremiera ministra MON, współtworzyć będę program obrony cywilnej. Musimy pamiętać o tym, że te zagrożenia, które są za naszą wschodnią granicą, mogą również nas dotyczyć. Dlatego będą programy nauki młodzieży, będzie nowa ustawa, będzie włączenie ochotniczych i państwowych straży pożarnych w program ochrony ludności, bo tak naprawdę to cywile najbardziej cierpią w każdym konflikcie. Program zbrojny dotyczy MON-u, ale program ochrony ludności dotyczy nas wszystkich, szczególnie również samorządów. I obrona cywilna będzie oparta o samorządy i to jest nasza rola samorządowców w to, aby to było mądrze i dobrze zaprojektowane. Chciałbym, aby do Państwa skierowała parę słów pani Gabriela Bałut, która ma wielkie doświadczenie w pomocy rolnikom, ale w pomocy również potrzebującym niepełnosprawnym, a która kandyduje z nami do Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
Szanowni Państwo, zdecydowałam się kandydować na radną Sejmiku Wojewódzkiego, bo czuję w sobie potencjał i charakteryzuję też się tym, że jestem blisko ludzi, takich zwykłych ludzi w najbliższych mi powiatach sanockim, leskim, bieszczackim. Znam ich problemy, dlatego moja decyzja jest taka i mój program, że chcę być blisko ludzi, chcę być głosem zwykłych ludzi w sejmiku, w samorządach, chcę wspierać też samorządowców, żeby te nasze trzy powiaty, mi najbliższe, Miały swój silny głos. Tak jak mówił pan doktor, bliskie mi jest rolnictwo, bliskie mi jest pszczelarstwo. Pochodzę z rodziny pszczelarskiej, wiem, że pszczelarze teraz mają duże problemy. Chcę być wsparciem dla takich zwykłych ludzi w sejmiku, bo myślę, że jest dużo pracy przed nami dla każdego z nas, żeby nasz byt w tym naszym pięknym miejscu był lepszy i żeby każdy był zadowolony. Dlatego zdecydowałam się kandydować.
Dziękujemy bardzo. Chcę zaprezentować też i poprosić o głos pana Józefa Rzepkę, doświadczonego samorządowca. Bardzo doświadczonego samorządowca, który kandyduje z pozycji pierwszej z ziemi brzozowskiej do Rady Powiatu Brzozowskiego.
Dziękuję bardzo. Reprezentuję Komitet Wyborczy Wyborców Ziemia Brzozowska. Jak już pan doktor powiedział, jestem długoletnim samorządowcem. Pełniłem różne funkcje w samorządzie, począwszy od funkcji burmistrza, przewodniczącego Sejmiku Samorządowego Województwa Krośnieńskiego, starosty brzozowskiego i myślę, że moje doświadczenie jest potrzebne do tego, aby wspierać dzisiaj działania samorządu powiatu brzozowskiego. Jestem kandydatem do powiatu brzozowskiego. Znam te problemy, wszystkie problemy, które nas otaczają, szczególnie oczkiem w głowie na pewno nie tylko radnych sejmiku, ale tutaj przede wszystkim radnych powiatu brzozowskiego będzie szpital brzozowski, bardzo znany szpital, potrzebny, zasłużony. Natomiast jest wiele jeszcze problemów dotyczących dróg, chodników i to będzie przede wszystkim naszym celem, aby kontynuować te zadania rozpoczęte, a bardzo potrzebne. Nie ukrywam, że już na etapie kampanii wyborczej zrobiłem kontakty w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji z panem wiceministrem, który akurat odpowiada za obronę cywilną i sprawy ochrony przeciwpożarowej. I w tym momencie, nie ukrywam, moim celem zawsze było wspieranie ochotniczych straży pożarnych, jak również Państwowej Straży Pożarnej i myślę, że te działania będą moim głównym celem, aby wspierać te działania na poszczególnych miejscowościach naszego powiatu brzozowskiego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Chciałbym, żeby zabrał głos Marek Owsiany, nasz lider na okręgu Nożec-Dydnia. Marek jest samorządowcem od wielu lat, ale działaczem społecznym, założycielem Stowarzyszenia Eurosan. Działa w przestrzeni publicznej, ma bardzo dużą wiedzę dotyczącą i spraw rolniczych, ale nie tylko. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, podjąłem decyzję kandydowania do samorządu powiatowego. Miałem tą przyjemność przez wcześniejsze 16 lat. Byłem radnym powiatowym, byłem wiceprzewodniczącym Rady Powiatu. Problemów jest wiele. Ja bym zwrócił uwagę na jeden z ważniejszych, który tutaj w powiecie brzozowskim jest widoczny. Brak współpracy. Brak współpracy samorządu powiatowego z samorządem, z samorządami gminnymi. To jest problem. Brak współpracy to jest brak współpracy też z samorządami wojewódzkimi, centralnymi. Jeśli jest współpraca, to tak naprawdę mamy dostęp do wiedzy, mamy dostęp do środków, a tych problemów jest bardzo dużo. Ja bym zwrócił jako strażak, strażak ochotnik na co dzień, jestem prezesem zarządu gminnego. Dzisiaj wiele się zmienia, jesteśmy przy granicy, tutaj jak najbliżej konfliktu, przy granicy ukraińskiej. Problem powiadamiania, informowania ludności cywilnej o różnych sytuacjach, komunikacja Państwowej Straży z ochotnikami. Ten problem jest tutaj od wielu lat nierozwiązany i to jest bardzo ważny problem, który należy zwrócić uwagę. Ale bezpieczeństwo w szerokim zakresie, bezpieczeństwo ludności, ochrona zdrowia. Ciągle mówimy o tym i to jest przede wszystkim temat ciągle nierozwiązany. Problem chodników przy drogach wojewódzkich, przy drogach powiatowych. To są sprawy, które dotyczy mieszkańców na co dzień. No i następny taki problem, który chciałbym zwrócić uwagę, komunikacji publicznej. Stoimy niedaleko przy urzędzie miasta, powiatu, niedaleko kiedyś to było miejsce, gdzie ludzie mogli przyjeżdżać, dawny dworzec PKS-u. To w większości dla wielu miejscowości jest to temat wykluczenia. Ludzie nie mają możliwości połączeń komunikacyjnych, komunikacji publicznej, żeby dostać się do powiatu, do szpitala. Problem dla osób starszych. Próbowano ten problem rozwiązać nieskutecznie. Myślę, że należy na niego zwrócić bardzo szeroką współpracę, bo wiele osób nie ma możliwości dotarcia samochodem, a innej możliwości też nie ma. Dziękuję bardzo. Proszę o udział w wyborach, proszę o głos. Dziękuję.
Szanowni Państwo, z nami jest Bogdan Surmacz, kandydat do miasta, do Rady Miasta Brzozowa, prezes Stowarzyszenia Eurosan, ale też osoba o bardzo dużym doświadczeniu społecznym.
Szanowni Państwo, jako przedstawiciel organizacji pozarządowych, jestem prezesem Stowarzyszenia Eurosan, ale działam również w stowarzyszeniach sportowych, w Brzozowskim Klubie Tenisa Stołowego, w Klubie Tenisa Stołowego w Iskrzyni. Chciałbym w pracy w Radzie Miejskiej skupić się właśnie na Pobudzeniu społeczeństwa, daniu im możliwości właśnie dla organizacji pozarządowych na wykorzystanie środków, które są zaplanowane, które będą w przyszłości, aby ta nasza mała ojczyzna mogła funkcjonować lepiej, ciekawiej, żeby sportowcy również mieli gdzie trenować, żeby mieli wsparcie swoich włodarzy w swoich działaniach. Jak również chciałbym skupić się na tym, żeby BRZOZÓW przestał się wyludniać, żeby budowa S19, trasy ekspresowej przyczyniła się do tego, żeby w Brzozowie spadło bezrobocie oraz żeby BRZOZÓW stał się miejscem wygodniejszym do życia i żeby można było ściągnąć przemysł lub przedsiębiorców, którzy pomogą utrzymać ludność, zatrzymać młodych obywateli Brzozowa w naszym mieście. Mam nadzieję, że te postulaty również Państwu są bliskie, dlatego zachęcam do udziału w wyborach i do głosowania na radnych. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są pytania do nas? Dziękuję bardzo wszystkim mediom, które zechciały przyjść. Dziękuję wszystkim Państwu, dziękuję wszystkim uczestnikom.
Brzozów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.